Siema, cześć i czołem widzowie, zniszcz budowlę pojazdem to piąty etap rdzawego lorda, za który dostaniemy trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia. Tak więc ruszamy w trasę, tylko musimy znaleźć jakiś wóz. Powiedzmy, niech to będzie nasz wóz bojowy, ale gdzie on jest? Strefa mnie goni, coś muszę znaleźć. Słuchajcie, zapraszam was gorąco do subskrypcji, dajcie łapkę w górę, jeżeli materiał wam się spodoba. No i oczywiście, gdybyście kupowali coś w sklepie Fortnite, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli postanowicie choć raz, nie mówię, że dwa, choć raz wpisać mój kod kompulsator, za co serdeczne dzięki. A ja pędzę już teraz jakiś wóz zdobyć, następnie będziemy musieli zniszczyć nim budowlę graczy lub budowlę po prostu, jakieś budyneczki. Sprawdzimy sobie to za chwilę. Raczej chodzi o dowolną budowlę, bo nie piszę, że graczy. Ale wiecie, to może być podchwytliwe, dlatego sobie to teraz sprawdzimy, zdobędziemy punkty, no i wykonamy to zadanie piąte, ostatnie rdzawego lorda. No i dobra, mamy tutaj jakiś pojazd terenowy, powiedzmy. Bierzemy, prowadzimy, niszcz budowlę pojazdem, no i w płot. O Boże, banalne zadanie, słuchajcie, wystarczy płotek zniszczyć. Pyk, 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 szubienica. <laughs> Nie no, sorry, to nie szubienica. To słup oświetleniowy z drewna wykonany, dziwne. Czy drzewo też? dwadzieścia jeden. Boże, jakie to proste. Wiedźmy może sobie o w ten domek tu. O Jezu, to jest za twarde, słuchajcie. No to płotek, wystarczy płotek zniszczyć. Zobaczcie, pyk, pyk, pyk. dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć i proszę bardzo, dwadzieścia siedem. Czy to też się kwalifikuje? Też na pewno. dwadzieścia dziewięć, strefa mnie goni. Muszę uciekać. Został mi tylko jeden element. Zaraz coś na trasie znajdziemy. Słuchajcie, tam są ławeczki i inne takie cuda. Dobra, ale my musimy uciekać przed strefą, więc pojedziemy sobie tędy, pojedziemy sobie tędy i teraz za chwileczkę coś znajdziemy. Dobra, dawać mi tutaj, tak, jeszcze paliwa brakuje, może tu coś rozwalę. O, proszę. Pyk, no i gotowe. Boże, banalne, banalne zadanie, piąte. Tej postaci trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia zdobyte i tym samym odblokowane kolejne karty medali, bo to już druga z tej serii filmów na moim kanale. Jeżeli ktoś subskrybuje, to wie. Dzięki serdeczne za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.